No siema, siema, z tej strony Dawid Marzec. Dzisiaj możecie słyszeć ode mnie katar, e, ponieważ e, jestem trochę chory. Więc bez zbędnego gadania zaczynamy. To jest gra bhop Pro. Ten C S A. Oczywiście nie kupiłem żadnych kos, a może mną. Wybierajcie, którą e, w komentarzach mam kosę kupić. A ja będę na odcinkach zarabiał i kupywał. O, e, do tej, do tych, o tych, o tych, o tych. Do karambitów. I to może być ten Butterfly Knife za siedem tysięcy Forest Camo i ten e, Camo i Snake. I do Koi, do Rubin możecie. Dalej już niestety nie, bo mam zablokowany. No to lecimy. Tak się prezentuje gra. O kurka wodna. Poczekajcie. A więc lecimy. To są losowe. A jak usłyszycie w tle kaszel, to sorry. Piszcie w komentarzach, jaką kosę mam kupić. W następnym odcinku, może za rok, jak zarobię, to, to ujrzycie kosę. No. Tak. Tak się prezentuje gra. Za te reklamy. Sorry, że tak cicho. No, jakbyście chcieli, lajkujcie, na, zapraszajcie mnie do, do swoich <coughs> do swoich znajomych. Link macie moją nazwę w opisie i tu macie, jakie mam zdjęcie na górze. Więc jakbyście, piszcie w komentarzach, chcecie, chcecie pograć ze mną w taką grę w Vast, to oczywiście się zgodzę. No. I po prostu róbcie zdjęcia swoich kos w bhop Pro. Miałem karambitę Kojo, ale to sam wszystko. Róbcie w swoich tych zdjęcia. Swoich kos. W komentarzach piszcie w sumie, jakie macie. Róbcie zdjęcia i wsadzajcie mi na fejsa. Czy jak wolicie.
Yy, gra jest dostępna na telefony, tablety, dla Androidem nawet. Polecam, zasubujcie mój kanał, oczywiście lajki w górę poproszę, łapeczki. Pod tym filmem ma być gdzieś dwadzieścia łapek w górę, a będzie kolejny odcinek z tej gry. I jeszcze z nową kosą, z bajonetem. Zasubujcie kanał For Skill, yy, bardzo proszę, i Rowelson. Rowelson przez dwa L. I dodajcie ten film do ulubionych, udostępniajcie. No. No. I boom. To ta gra jest ciężka, ale jak już się wrodzisz. Oczywiście nie, nie radzę z Butterfly Knife'em wchodzić, no bo on dodaje ci trochę wam speeda, ale ja już trochę nauczyłem grać. No. Niedługo chyba kończymy ten odcinek na pierwszy. <coughs> Przepraszam. Coś mi do gardła wpadło. Akurat. Lol, widzieliście, zbagowało się. Dobra, niedługo może, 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 kurka. A w sumie to kanał e, Rowelson. Wiecie, Rowelson. Zasubujcie go i zobaczcie e, problem G T A pięć, bo nagrał kolega. W sumie to mój brat. Nagrał. O, opłaca się zobaczyć, mówię wam. Dobra, może przejdziemy już, wiecie, na grę Vast. Z tej gry będą odcinki, będą jeszcze z Pixel Gun trzy D i Vast Survival Multiplayer.
No. Niektórzy ludzie oceniają youtuberów tylko po tym, że nie mają przez Mobizen. Nagrywają na tym. Na komputerach, a ja nagrywam na tablecie. Po, chcę wam pokazać fajne gry. Teraz tworzymy case'y. Oby ludzie z wami było, wiecie, szczęśliwiej. O, szczęśliwie, ładnie, ładnie. Jeszcze z dwieście. Oj, był rare item. O! No, może jakaś kostka padnie? Ja wam mówię, nie padnie. Przepraszam. O właśnie, o kurka wodna. Dobra, pokażę wam, e, w sumie to już koniec chyba odcinka. Ranga następująca. Dobra, to pa, do zobaczenia. I zobaczymy się później.